Cześć! Na początku chciałbym Ci powiedzieć, że jest to dla mnie naprawdę bardzo ważny materiał, więc jeśli będziesz mógł, mogła zostać do końca, to będę naprawdę bardzo wdzięczny. Więc co? Zapraszam na ten materiał. Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Mati. Ja Was witam w dzień przed zawodami. Zaraz się pakujemy, yy, zaraz Wam powiem wszystko, co jest ważne. Nowy vlog będą się pojawiały częściej, czy to vlogi, czy to zwykłe filmy, więc możecie zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę, aby właśnie wszystkich ich nie przegapić. To jest coś naprawdę ciekawego. Tutaj mamy wiatrak. To jest kurwa wiatrak się nazywa? Jak to się nazywa? Suszę sobie właśnie tak koszulkę, którą potrzebuję mieć na zawody. To jest mega inteligentny sposób na to. Ale dobra, na chwilę to wyłączyłem, bo trzeba zająć się ważniejszą rzeczą, czyli ten statyw, który teraz trzyma tą koszulkę, musi być jako statyw, a ja Wam pokażę dokładnie, co biorę na te zawody ze mną, bo co będzie mi potrzebne, wiadomo. Dobra, za około trzy godziny już jadę, więc faktycznie trzeba się spakować. Pokażę Wam, co biorę na ten wyjazd. No i co, wiadomo, dezodorant, mikrofon, aby na backstage'u Wam mówić, co robię przy rozgrzewce, bo nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale wiem, że na pewno będzie się jak tam rozgrzać. Tak, i ogólnie to, że było się rozgrzać, to nie znaczy, że faktycznie coś Wam ponagrywałem, bo ten mikrofon ogólnie okazało się, że do gówna mi się przydał, bo za dużo tam było ludzi, żeby cokolwiek nagrywać. Emocje były przerąbane i nic nie nagrywałem na backstage'u, po prostu się rozgrzewałem. Dobra, wety tam oglądaj to dalej. Owijki na nadgarstki, czyli taka podstawa po prostu na wyciskanie. Pas S B D, który ostatnio sobie kupiłem. Ciężko to będzie zmieścić z tej perspektywy, więc trzymajcie to. Dobra, siedzi. No i co wiadomo, będzie potrzebny mi singlet, czyli trykot, chyba tak to się po polsku nazywa. To też ładuję do torby. I ta koszulka, która się jeszcze suszy, bo trochę o niej zapomniałem i dałem ją trochę później do prania. No i wiadomo, buty. Ze sobą oczywiście biorę też kofeinę, bo trzeba przesadzić z tą kofeiną. Trzeba jutro sobie, kurczę, nie wiem, sześćset, osiemset, coś w tym stylu. Dobra, to tyle z tego, co potrzebujecie wiedzieć. Ja szykuję się do wjazdu i co robimy? Wrocław, Łódź. Dobra, siemano, jestem już w hotelu, jest strasznie wielki przegłos, więc nie będę Wam tutaj dużo czasu zabierał. Lecimy na ważenie, ważenie dzień przed. Zobaczymy, ile, kurde, wyniosę na wadze. Myślę, że tak osiemdziesiąt jeden maksymalnie, ale fajne światło tutaj jest, kurde, tylko to się liczy. Tutaj mamy nie w stu procentach przygotowany podest, tu jutro będę wyciskać. Dobra, to co? Byłem na ważeniu, nie nagrywałem tam, no bo kurde, w takim małym pomieszczeniu zbytnio e, słabo by było nagrywać, gdzie było sporo osób w kolejce, e, więc pewnie osoby mogłyby się czuć niekomfortowo, ja bym się trochę mógł czuć niekomfortowo. Wlazłem, wszystko było dobrze, zgłoszenie było przyjęte, zapłacone, waga siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiemset pięćdziesiąt. Wow, myślałem, że będzie to dużo więcej, bo zawsze jak się z rana ważyłem, to ważyłem około osiemdziesiąt i pół, ale może przez to, że bardzo długo nie jadłem dzisiaj i bardzo mało piłem, to dlatego byłem tak lekki. Jako przedtreningówkę byłem w dziewięciu żabkach i znalazłem nowego dzika, więc fajnie. Od razu też... Aha. Od razu też walnę recenzję jutro na rozgrzewce. No i znowu was oszukałem, taki jestem. Żadnej recenzji nie było, ale jest dobry. Ja teraz idę się kąpać, idę spać, tutaj cały mój strój leży i lecimy na te zawody jutro. Rekord w tej kategorii mojej, wiekowej oraz wagowej i w tej federacji jest sto dwadzieścia. Spróbujmy to pobić. No, chuja nie pobić. Ale to raczej już wiecie po tytule filmu. A ja idę spać. Siema, jestem na kiblu, rozwaliły mi się usta podczas spania, ale tak, spało mi się tragicznie. Idealnie. Budziłem się kilka razy, miałem zatkany nos, tak jak teraz pewnie słyszycie, i bolało mnie gardło, budziłem się i kaszlałem, ale mam to w dupie, zupełnie to nie będzie miało żadnego znaczenia na wynik. Lecimy to rozpierdolić, idę się szybko wymyć, idziemy na śniadanie i idziemy na zawody, gdzie zacznie się już cała bajka.
Come on. Get it. seventeen.
They don't know me, son.
Get it. eighteen.
They don't know me, son.
Get it.
They don't know me, son.
nineteen. Yeah. twenty. You got some more in you.
They don't know me, son.
twenty-one. Yeah. Get it again. Come on. We want to see it. Good. twenty-two.
Who's gonna carry the boats and the logs?
That's you, buddy. Come on. twenty-three. Come on. twenty-four. One more, David.
Who's gonna carry the boats?
One more. You're gonna do it. You're gonna do it. You're gonna do it. You did it. Yeah.
Podejście niezaliczone, zawodnik będzie powtarzał sto dziesięć kilogramów. sto dziesięć zostaje. Podejście niezaliczone, zawodnik będzie powtarzał sto dziesięć kilogramów. Podejście niezaliczone, sto piętnaście. Podejście niezaliczone. Zawodnik nie będzie brany pod uwagę w konkursie. Podejście niezaliczone.
Tak wygląda smak porażki. Zatrzymaliśmy się z rodzicami na autostradzie, żeby coś zjeść. Ja się tutaj nie będę rozdrabniać. Widzimy się w domu. Tam wszystko sobie przegadamy. No co, no życie. Widzimy się w domu. Dobra, jestem już w domu i tak jak wam wcześniej mówiłem, nie poszło mi. Nie poszło mi dlatego, że nie słuchałem się komend. I jak wiecie, lub może nie wiecie, jest to serio chujowy sposób na przegranie zawodów. Po prostu niesłuchanie się komend. I naprawdę mam nauczkę, głowa nie zadziałała tak, jak miała zadziałać. Yy, nie wiem, dużo byłem za bardzo roztrzepany lub po prostu, no nie wiem, co, co poszło nie tak, bo dziesięć tygodni się przygotowywałem do tego i naprawdę dobrze mi to szło. Wszystkie tak jakby części tych komend były serio dobrze zrobione, ale no ja naprawdę nie wiem, kurde, i jest mi strasznie smutno z tego powodu. Ale nie jest to też coś, nad czym się będę specjalnie załamywał, bo trzeba iść naprzód. Po prostu trzeba iść naprzód, więc w kolejnym filmie pokażę wam, co jest tym krokiem naprzód.
Myślę, że będziecie ciekawi, bo ja jestem również ciekawy. Będzie to fajny, mały projekcik, projekcik bardziej związany z moją sylwetką. Tym razem nie z trójbojem, ale z trójbojem naprawdę nie schodzimy i ciągle będę go nawalał. No i co? Teraz się zaczyna tak zwany revenge arc. Ja przed sobą mam naprawdę sporo roboty jeszcze. I dziękuję Wam wszystkim za wsparcie, które było. Było to wsparcie naprawdę, czy to na Instagramie, czy to na TikToku. Ja nie zwalniam z tempa, napierdalamy całe wakacje, jak bardzo się da. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Przepraszam osoby, które zawiodłem. No niestety tak czasem się w życiu zdarza. I to tyle.